Dobrze wypadli piłkarze Polonii Kępno w drugim sparingu obecnego okresu przygotowawczego. Bez problemów ograli trzecią drużynę polskiej okręgówki Wiktorię Chróścice cztery do dwóch. Wygrana, a zwłaszcza styl, jaki zaprezentował kępiński zespół, może cieszyć, zważywszy, że trener Polonii podzielił skład na dwie drużyny. Biało-niebiescy grali bowiem dwa mecze sparingowe tego dnia w pełnym wymiarze czasowym. Dodatkowo Wiktoria Chróścice to niezły taktycznie zespół oparty o wielu zawodników, którzy mają za sobą występy w trzeciej lidze. Polonia już na początku spotkania objęła prowadzenie za sprawą powracającego do gry, a zwłaszcza dobrej formy Łukasza Walczaka, który otrzymał kapitalne podanie od Piotra Cierlaka. Chwilę później Cierlak sam wpisał się na listę strzelców, a asystę zaliczył najlepszy tego dnia na boisku Patryk Słupianek. Dwa trafienia dorzucił Borys Wawrzyniak. Dla Wiktorii trafili Damian Polok i Damian Fila.
Myślę, że, że pożyteczna gra. Szkoda, że, że więcej nie można, <laughs> nie można zagrać, że nie można zagrać stu dwudziestu minut, bo jest tylu zawodników do, do oglądania. Każdy, każdy ma w okresie przygotowawczym chciałby grać, a, a niestety później będzie, będzie ich tylko jedenastu. A oceniam go bardzo pozytywnie, pomimo przegranej cztery dwa, to, to uważam, że były momenty jednej i drugiej strony bardzo, bardzo fajnie. Fajne kontrataki Kępna, te bramki dwie, dwie, trzy, trzy, trzy strzelone w kontrataku, świetnie przeprowadzone kontrataki, a my no, jesteśmy w takim etapie, dopiero dwa tygodnie trenujemy, myślę, że, że dużo, dużo jeszcze możemy zrobić fajnego.
Wiadomo, że wynik w tym okresie schodzi na plan dalszy, ale zdecydowanie lepsza gra niż w ostatnim sparingu. Tutaj akcje naprawdę wyglądały bardzo ciekawie i na pewno z tego sparingu można być zadowolonym, chociaż też bym nie wyciągał jakichś takich dalekosiężnych wniosków. Tutaj jesteśmy teraz w takim okresie, gdzie troszeczkę mocniej trenujemy i myślę, że jak będziemy robić takie postępy jak w tym dzisiejszym meczu, no to, no to będzie to wyglądało zdecydowanie fajnie i myślę, że, że w tym kierunku jak będziemy szli, no to, no to tylko będzie można mówić, że, że to y, powinno przynieść w konsekwencji jakiś tam nam sukces.
Warto zauważyć, że w seniorach Polonii zadebiutował w tym meczu siedemnastoletni bramkarz Sebastian Miller.